Witam serdecznie Państwa, Łukasz Fijołek z tej strony, Fibonacci Team School. W tej krótkiej analizie wideo będę chciał pokazać możliwe scenariusze rynkowe na sześciu głównych parach walutowych, na których aktywnie inwestujemy. Posłużę się głównie narzędziami Fibonacciego do wyznaczenia możliwych wariantów rynkowych na nadchodzący, w nadchodzącym tygodniu, czyli od dwunastego maja do piątku, do szesnastego maja bieżącego roku. Na samym początku króciutko o nadchodzących danych, o najważniejszych odczytach makroekonomicznych w nadchodzącym tygodniu. Poniedziałek praktycznie bez żadnych ważnych informacji rynkowych. Zaczynamy od wtorku, czternasta trzydzieści. Dwa odczyty ze Stanów Zjednoczonych. Sprzedaż detaliczna, dosyć szeroki odczyt, bo rok do roku, oczywiście za okres kwietniowy, a także sprzedaż detaliczna bez samochodów. Zawsze te dwa odczyty są oddzielnie, tak? Czyli z samochodami, bez samochodów, natomiast ta godzina czternasta trzydzieści i tutaj jakiś większy zakres cenowy, większa dynamika, szczególnie na głównych parach euro-dolar, funt-dolar czy franek, myślę, że się pojawi. Jeśli chodzi o środę, jedenasta trzydzieści z Wielkiej Brytanii, czyli tutaj duży wpływ na pewno będzie miał ten odczyt na funta do dolara, kwartalny raport Banku Centralnego Anglii na temat inflacji za pierwszy kwartał, a także wystąpienie publiczne szefa Bank of England. Jeśli chodzi o czwartek, czternasta trzydzieści, inflacja konsumencka za kwiecień ze Stanów Zjednoczonych, a także piętnasta piętnaście produkcja przemysłowa również za miesiąc poprzedni, za kwiecień. I w piątek jedna ważna godzina, dwa odczyty różnych powiązanych ze sobą w pewien sposób raportów. Pierwszy, rozpoczęcie budowy nowych domów, a także pozwolenia na budowę nowych domów w okresie z miesiąca na miesiąc, czyli jak ten przyrost, jaka ta dynamika, jeśli chodzi o kwiecień, była w porównaniu z poprzednim miesiącem. Chciałem również Państwa zaprosić na webinar, który odbędzie się w tę środę, to jest czternastego maja o godzinie dziewiętnastej i będzie to już trzecie spotkanie z cyklu Oswoić Forex, gdzie omawiamy od podstaw, w jaki sposób zacząć, zająć się aktywną spekulacją, jakie elementy musimy poznać, jakie narzędzia musimy zrozumieć lub pewne mechanizmy, jakie występują na tym rynku. I na tym trzecim spotkaniu zajmiemy się e, dogłębnym poznaniem platformy transakcyjnej MetaTrader, począwszy od takich prostych, elementarnych rzeczy typu rodzaje zleceń, rodzaje wykresów, a skończywszy na najbardziej przydatnych e, skrótach klawiszowych, które ułatwiają nasz trading. Dobrze, przejdźmy zatem do omówienia, do wyznaczenia głównych wariantów rynkowych na sześciu parach walutowych.
Zaczynamy tradycyjnie od euro-dolara i tutaj widzimy podwójny szczyt, układ czy formację podwójnego szczytu występującą w rejonie okrągłego poziomu, bardzo ważnego poziomu jeden czterdzieści, która odwraca, na chwilę obecną odwraca ten ruch wzrostowy, który trwa od y, początku lipca dwa tysiące trzynastego roku. Tutaj widzimy, jest to zaznaczone za pomocą tej żółtej przerywanej linii, linii trendu, która podtrzymywała cały czas kierunek wzrostowy. W piątek nastąpiło dosyć silne przebicie, dosyć wyraźne wybicie i zamknięcie całego dnia poniżej właśnie tej wspomnianej linii trendu. Kolorem fioletowym, takim odcieniem różowego, zaznaczony był układ harmoniczny, który sygnalizowałem tydzień wcześniej, pokazujący możliwe odwrócenie. Natomiast zwróćmy uwagę, jaka była niedokładność. Tutaj końcówka, czyli punkt D, punkt zwrotny tego układu występował, pojawił się w rejonie jeden czterdzieści czterdzieści pięć, natomiast po drodze był bardzo silny psychologiczny poziom, zarazem okrągły poziom jeden czterdzieści. Jeżeli byśmy chcieli zobaczyć to bardziej dokładnie, to ten poziom nie został przetestowany, brakło dosłownie kilku pipsów. E, oczywiście cały układ wystąpił po publikacji danych makro, czyli jak to zazwyczaj bywa, e, technika czy dane wypełniają obszar techniczny, pewien układ techniczny. No w tym wypadku był to podwójny szczyt, który wystąpił w tych rejonach. Jeśli chodzi o możliwe zasięgi, czy możliwy wariant, jaki ja tutaj widzę, opieram się oczywiście o pewne układy geometryczne, tudzież wykorzystanie schematu elliotowskiego. Jednym z takich wariantów jest wystąpienie fali C, czyli trzeciej fali korekcyjnej, która są dwa poziomy. Pierwszy wynikający z geometrii, czyli równości pierwszej i trzeciej fali i on wypada w okolicach jeden trzydzieści sześć siedemdziesiąt pięć, jeden trzydzieści sześć osiemdziesiąt. Przy okazji też mamy okrągły poziom po drodze, czyli tutaj tą granicę błędu około kilkunastu pipsów powinniśmy wziąć pod uwagę. Natomiast druga geometria wynikająca z największej korekty w ostatnim czasie, i tutaj ta korekta oczywiście zaznaczona za pomocą tego żółtego prostokąta, ona również zbiega się z okrągłym poziomem, to jest jeden trzydzieści sześć zero zero, potwierdzone dodatkowo wewnętrznym poziomem FIBO siedemdziesiąt osiem i sześć. Jaki jest dodatkowy wariant, jeżeli cena by zareagowała na wcześniejszym poziomie, czyli sześćdziesiąt jeden i osiem i dopiero potem poszła na siedemdziesiąt osiem i sześć, też mamy układ harmoniczny Gartleya, który wzmacnia całą strukturę. Czyli podsumowując, koniec tej fali e, C, koniec fali trzeciej w korekcie płaskiej, okolice jeden trzydzieści sześć osiemdziesiąt, jeden trzydzieści siedem, natomiast wariant alternatywny okolice jeden trzydzieści sześć. Czyli e, widzimy, że granica błędu między jednym a drugim, czy różnica między jednym a drugim poziomem to jest około siedemdziesięciu do osiemdziesięciu pipsów. Na chwilę obecną rynek e, spokojnie, myślę, ten obszar, no jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że może go wypełnić, dlatego że ostatnie dwie świece dzienne, e, zwróćmy uwagę na interwale czterogodzinowym, to jeszcze lepiej widać. No, proszę zobaczyć, bardzo wyraźny ruch spadkowy. E, może być powrót do linii trendu, czy tak zwany retest, ponowny test linii układu, no i kolejny spadek, gdyż taka, taki zasięg ponad dwustu pięćdziesięciu pipsów w ciągu dwóch dni na eurodolarze to jest naprawdę dosyć dynamiczny ruch. Jeśli chodzi o funta do dolara, to widzimy na interwale dziennym zasięgi korekt, które pojawiły się aż trzykrotnie, jeśli chodzi o ostatni impuls wzrostowy, który trwa od początku lipca dwa tysiące trzynastego roku i każdy z tych zasięgów miał około czterystu dwudziestu pipsów, tak? To są oczywiście te żółte prostokąty, które tutaj widzimy. Dlaczego o nich mówię? Dlatego, że rynek zaczyna znowu robić korektę od ostatnich dwóch dni i takim jednym z ograniczeń, czy z, ze wsparć wynikających z tej metodologii, gdyż ten układ nazywa się overbalance, to jest właśnie pokazanie największej korekty w istniejącym impulsie, czy w istniejącym trendzie. I koniec tego dużego mierzenia to są okolice jeden sześćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt jeden, nawet okolice jeden sześćdziesiąt siedem, jeżeli byśmy mieli mówić tutaj o takich okrągłych poziomach, e, czyli widzimy, że dobre jeszcze sto, sto pięćdziesiąt pipsów rynek jeszcze miejsca ma. Jeśli chodzi o spojrzenie czterogodzinowe, czyli troszeczkę bardziej dokładnie, jakbyśmy chcieli to zobaczyć, widzimy dosyć, dosyć czytelny układ zasady zmiany biegunów. Co to znaczy? Czerwonymi strzałkami zaznaczyliśmy wcześniejsze obszary reakcji ceny, wcześniejsze odbicia, tak? Czyli rynek dochodził do tych miejsc i kilkukrotnie testował dany poziom i się od niego odbijał. Natomiast zieloną strzałką zaznaczyliśmy układ wynikający z geometrii, to jest tak zwana korekta pędząca. I jeżeli byśmy mieli badać jej projekcję, czyli falę A B, ten pierwszy odcinek, i równość, potencjalną równość odcinka C D z odcinkiem wcześniejszym A B, on też wynika w okolicach jeden sześćdziesiąt osiem, jeden sześćdziesiąt siedem, osiemdziesiąt, czyli też taką granicę kilkunastu, no dwudziestu pipsów maksymalnie możemy przyjąć. E, dlatego jeżeli wypełni Ten układ, ta struktura, możliwe jest zaatakowanie e, ostatniego szczytu, czyli równie psychologicznego poziomu, jakim jest jeden siedemdziesiąt, no bo jeżeli spojrzymy na wyższym interwale czasowym, cały czas rynek funta do dolara jest w bardzo silnym trendzie wzrostowym, także te korekty są jedynie takim, jakby można powiedzieć, taką okazją do tego, żeby zawierać tam długie pozycje. E, oczywiście musimy wiedzieć, w jakim e, przedziale, czy jakie są potencjalne wsparcia wynikające z tych korekt, dlatego tutaj przedstawiam dwa warianty. Pierwszy żółty prostokąt, drugi ten bardziej lokalny, e, zasada zmiany biegunów i A B C D na korekcie pędzącej, okolice jeden sześćdziesiąt osiem, czyli też potencjalne, e, potencjalne wsparcie wynikające e, z okrągłego poziomu. Jeśli chodzi o U S D C H F, na dziennym interwale dwa potwierdzenia, które odwróciły ten, ten rynek w czwartek i w piątek. W piątek była kontynuacja, w czwartek był ten punkt decyzyjny, moment zwrotny. Sprawdźmy na czterogodzinowym interwale, co tam takiego się stało. Tutaj mamy dwa dosyć silne potwierdzenia. Pierwszym to jest oczywiście podwójne dno, również grupujące się na, w, na takim okrągłym poziomie zero osiemdziesiąt siedem, czyli już widzimy, jak dużą statystycznie przewagę jesteśmy w stanie osiągnąć, e, tylko zwracając uwagę lub posiłkując się właśnie okrągłymi poziomami. Tak? To nie jest przypadek, że rynek na Forexie, czy jakikolwiek rynek, czy para walutowa, e, czy to indeksy giełdowe, tudzież surowce, towary, one reagują na takich okrągłych psychologicznych poziomach. Czy to jest jedno potwierdzenie. Drugie to jest układ harmoniczny zaznaczony na fioletowo. E, tutaj mamy punkt D, który został no, niemalże idealnie osiągnięty, zgrupowany z e, okrągłym poziomem, a także z podwójnym dnem cenowym. No i motyw, moment reakcji, proszę zobaczyć, dwa dni, bardzo silny ruch wzrostowy. Jaki może być zasięg docelowy tego układu? Na pewno poziomy FIBO e, ostatniej fali spadkowej, czyli sprawdźmy po kolei. Pierwszym takim dosyć żelaznym poziomem, dosyć ważnym e, obszarem reakcji to może być poziom pięćdziesiąt procent. I to jest e, poziom cenowy zero osiemdziesiąt dziewięć dwadzieścia sześć, natomiast jeszcze jednym takim silniejszym, gdzie e, na tym poziomie rynek franka bardzo często reaguje, to jest sześćdziesiąt jeden i osiem, czyli małe fi, i to jest dokładnie poziom zero osiemdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt jeden, czyli jak widzi-, sądząc po, po sile tego ruchu, e, widzimy, że jeszcze rynek miejsca ma, aby wypełnić raz układ korekcyjny A B C D, dwa do, dojść do pewnych wewnętrznych, dos-, dosyć silnych wewnętrznych poziomów Fibonacciego. Jeśli chodzi o Australijczyka, Bardzo ładna obrona linii trendu, którą pokazywałem też tydzień temu. Tutaj dla przypomnienia możemy sobie ją zobaczyć jeszcze raz. Zwróćmy uwagę na reakcję w poprzednich miesiącach, nawet można powiedzieć, bo tutaj już od lutego ta linia trendu je, się kształtuje. Jeśli chodzi o, o reakcję na tą linię trendu, no to tutaj widzimy, że ona się zgrupowała, zagęściła z zewnętrznym układem harmonicznym. To było w zeszłym tygodniu, czyli wybicie i za chwilę powrót, tak zwane czyszczenie stop lossów, jeśli chodzi o, o ostatni dołek. Tam było zewnętrzne mierzenie FIBO, czyli układ harmoniczny pokazał nam, że tam są, leży popyt, dlatego używamy właśnie, czy propagujemy ten styl tradingu, gdyż on jest mocno skuteczny, jeśli chodzi o płynne walory, tudzież pary walutowe. Dodatkowym potwierdzeniem było wybicie z kanału spadkowego. Wybicie było dosyć silne, proszę zobaczyć na tą świecę. Moment zamknięcia świecy również ewidentnie powyżej górnego ograniczenia kanału. Także powrót do wzrostów, jeśli chodzi o duży interwał czasowy na czterogodzinowym, widzimy potwierdzenia, które też nam pokazują, iż miejsca na wzrosty jeszcze jest. Jak to się kształtuje na chwilę obecną? No widzimy układ A B równa się C D, to jest również korekta pędząca, on jest również geometrycznie e, uzupełniony, czy potwierdzony, można w ten sposób powiedzieć, e, z kierunkiem głównego trendu, czyli dodatkowo można stwierdzić, że prawdopodobnie atak na nowe szczyty co najmniej na tej parze walutowej jest, mamy jeszcze tyle miejsca. Ostatnie szczyty to były okolice zero dziewięćdziesiąt cztery sześćdziesiąt, obecnie jest to kurs zero dziewięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt, więc ponad sto pipsów jeszcze miejsca jest, żeby przeatakować na ewentualny wariant odwrotny, tak zwany podwójny szczyt cenowy, który dosyć, dosyć dobrze też działa, co też mieliśmy przykład w zeszłym tygodniu na euro-dolarze chociażby. Jeśli chodzi o pary walutowe związane z jenem, zaczniemy od euro-jena, za chwilę U S D jen. Na euro-jenie na interwale dziennym widzimy przełamanie, wyraźne przebicie linii trendu, to jest ten moment, to jest również czwartek. Czwartek był takim przełomowym dniem w zeszłym tygodniu, gdyż indeksy, no, pewne obszary czy pewne poziomy geometrycznie dosyć wyraźnie wybiły. Tutaj po, zostało wybi-, rynek wybił dołem tę wewnętrzną linię trendu. Dosyć wyraźnie ona tutaj trzymała nam przez wcześniejsze dni cały czas ten poziom. Zwróćmy uwagę na czternastego, na piętnastego kwietnia, na dwudziestego ósmego kwietnia, na siódmego maja. Tutaj rynek cały czas bronił, zwróćmy uwagę na te strzałki zielone, cały czas bronił kierunku. W czwartek taka sesja odwrotu, można powiedzieć, dosyć silne wybicie, wcześniejsza reakcja na poziom FIBO, też to dobrze widać na czterogodzinowym.
Zobaczmy tutaj sześćdziesiąt jeden i osiem i kilkukrotny test we wcześniejszych dniach, czyli on już w pewien sposób dawał sygnały na rynku takie, że nie ma siły, czy nie ma, nie ma tego popytu, żeby ten opór wynikający z wewnętrznego mierzenia FIBO został przebity. Trzykrotnie był testowany, trzykrotnie rynek go bronił, potem atak na linię trendu przełamany i możliwe wsparcia, najbliższe możliwe wsparcia wynikają z wewnętrznych poziomów FIBO, z prostego mierzenia, czyli pierwszy to jest sześćdziesiąt jeden i osiem, to jest bardzo silny poziom, sto trzydzieści dziewięć zero siedem, następne to są sto trzydzieści siedem osiemdziesiąt dwa, sto trzydzieści siedem zero sześć. Na co chciałbym zwrócić uwagę? Na okrągły psychologiczny poziom stu czterdziestu. Zwróćmy uwagę, że rynek wcześniej wielokrotnie te miejsca testował i bronił. Nawet w piątek też ten test tego poziomu był. Zobaczmy dokładnie, czy był, czy nie. Tak, nawet został naruszony. Pewne cienie od dołu już się pojawiają. Na interwale jednogodzinowym będzie to jeszcze lepiej widoczne. Jakieś dywergencje, myślę, również byłyby widoczne. Także możliwa korekta, nawet możliwy test do tej linii trendu, e, tak aby potem spróbować zaatakować jeszcze nowe minima i mm, dojść do tych poziomów FIBO, o których wcześniej wspomniałem. Jeśli chodzi o U S D Jen, tutaj również sytuacja bardzo podobna. Natomiast e, chciałbym zwrócić Państwa uwagę na to, że euro-jen dosyć mocno zareagował w ciągu ostatnich dni, czyli mam na myśli ostatnie dwie sesje, czwartek i piątek. Natomiast U S D Jen praktycznie tutaj nic e, sensownego nie wykonał. Również jest ta linia trendu, e, która cały czas trzyma te wzrosty, tylko zobaczmy, ile razy ona już była w ostatnim czasie testowana. E, jest taka zasada e, w analizie technicznej, że im częściej dany poziom jest testowany, tym staje się słabszy. Czyli tutaj już możemy przypuszczać, że w ciągu ostatnich kilku dni no, był wielokrotny test tego miejsca, więc możliwe będzie przełamanie. I tutaj wyznaczyłem okrągły poziom, również taką psychologiczną barierę, taki psychologiczny level sto. I w naszej ocenie ten poziom, czy rynek może spokojnie do tego miejsca, czy do tego obszaru jeszcze ten ruch wykonać. Czy to jest potencjalny zasięg około stu siedemdziesięciu do stu sześćdziesięciu pipsów po wyłamanym, po wyraźnym przebiciu tej wewnętrznej linii trendu. Dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia za tydzień.